Ponad półtora miliona muzułmanów zmierzyło się z temperaturami przekraczającymi czterdzieści stopni Celsjusza, gdy rozpoczęli dzień modlitw i rytuałów w ramach pielgrzymki Hadżdż w Arabii Saudyjskiej. Dzień Arafat, który w tym roku przypada na piątego czerwca, jest uważany za najświętszy dzień w roku dla muzułmanów. Pielgrzymi od wczesnych godzin w czwartek wspinali się na wzgórze Arafat położone około dwudziestu kilometrów od Mekki w ramach rytuału corocznej pielgrzymki. Wzgórze Arafat ma ogromne znaczenie w islamie, ponieważ jest miejscem, gdzie prorok Mahomet wygłosił swoje ostatnie kazanie. Po spędzeniu dniu na wzgórzu Arafat wierni schodzą do Muzdalify. To otwarty i równy obszar w pobliżu Mekki, gdzie pielgrzymi spędzają noc na otwartej przestrzeni pod niebem. Nocleg w prostych warunkach ma na celu skupienie myśli pielgrzymów na celach duchowych. Hadżdż jest jednym z pięciu filarów islamu i stanowi obowiązek religijny. Każdy muzułmanin jest zobowiązany do odbycia pielgrzymki przynajmniej raz w życiu pod warunkiem, że ma na to środki finansowe oraz że jest fizycznie sprawny. W trakcie pielgrzymki wierni odwiedzają także święty meczet Al-Masjid al-Haram w Mekce, gdzie znajduje się sanktuarium Kaaba, najważniejsze miejsce w islamie.